Tak, widać tutaj YouTube, jego dobrodziejstwa i mój już bardzo wysłużony laptop z brakującymi przyciskami na klawiaturze. Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nikoru. No i tutaj robię ten krótki reportaż, ten krótki vlog, żebyście wiedzieli ogólnie, co słychać, co planuję, co się mniej więcej będzie działo i um, no żebyście też wiedzieli, że o was pamiętam. Um, ogólnie przez długi czas nie nagrywałem jeszcze żadnych materiałów, ponieważ jak wróciłem z Lizbony dnia dziesiątego września o pierwszej w nocy w Katowicach byłem, a w Polsce dziewiątego września o dziewiętnastej w Warszawie, to miałem dużo, dużo nieprzyjemności, które dalej się jeszcze nie rozwikłały, a mianowicie problemy z bagażem, który najpierw mi zagubiono, a potem mi całkowicie zniszczono. Więc <clears throat> no mam pod kątem właśnie, można by to ująć takim administracyjnym jakby dużo spraw na głowie. Ale nie, roz, nie, nie rozgadujmy się o tym. Mniej więcej powiedzmy, co się będzie działo w najbliższych, najbliższym czasie i czego możecie się spodziewać. Materiałów dzienników pokładowych z Lizbony niestety nie będzie zbyt dużo. Będą dosłownie cztery, z czego dwa są nagrane, znaczy jeden, jeden jest nagrany w dwóch różnych wersjach, tak. Czyli będzie dziennik pokładowy numer jeden wersja jeden, dziennik pokładowy numer jeden wersja dwa, będzie dziennik pokładowy dwa, dziennik pokładowy trzy i dziennik pokładowy cztery. Dlaczego tak mało się pewnie spytacie? No ze względu na to, że miałem problemy techniczne, miałem też no, dużo, dużo nieprzyjemnych spięć z moją dziewczyną, bo ostatnio się nam zbyt dobrze nie układa. Um, ale przede wszystkim to po prostu spędziłem bardzo przyjemnie czas, miałem mnóstwo atrakcji a, i byłem, cieszyłem się po prostu jak małe dziecko, nawet nie miałem głowy do tego, żeby myśleć, żeby robić dla was nagrania, za co was serdecznie przepraszam, bo wiem, że niektórzy z was nie będą mieli podróży, możliwości podróży do Lizbony tak jak ja, a też chcieliby dużo rzeczy pooglądać, więc a jak będziecie chcieli, to mogę dla was zrobić po prostu listę miejsc, które zwiedziłem, żebyście mogli sami po prostu w swoim prywatnym zakresie poszukać informacji na ich temat w internecie, bądź też jakichś innych filmów. W każdym razie jedno miejsce ciekawe dla was nakręciłem mimo wszystko, więc tutaj myślę, że też trochę rozrywki wam dostarczę. Co z nowymi seriami?
Jedną serię właśnie za niedługo będę wrzucał. Znaczy się na razie to jest tylko odcinek pilotażowy, ze względu na to, że no, chodzi u mnie na komputerze, jak nagrywam, po prostu, wiecie, jak pokaz slajdów. Więc yy, pierwszy odcinek będzie pilotażowym. Jaki to jest projekt? Zobaczycie sami. W każdym razie, no, myślę, że większość z Was go zna, ze względu na to, że bardzo sławny inny youtuber już tą serię robi. <clears throat> Um, co dalej? The Bird Story pojawi się najwcześniej w listopadzie, z tego względu, że właśnie premiera światowa została zapowiedziana na listopad dwa tysiące trzynastego roku. Polskiej wersji językowej zapowiedzi premiery nie było, więc najprawdopodobniej zrobię po prostu dla Was tak, że nagram tą część, znaczy ten gameplay po angielsku, a po prostu dialogi będziecie sobie już sami tłumaczyć. No bo kurde, też czasami się przyda, żebyście oprócz oglądania no trochę mieli możliwości poedukować się, więc tutaj myślę, że kto będzie ciekawy zrozumieć wszystkie dialogi, a nie będzie ich w stanie zrozumieć po angielsku, no to po prostu sobie to przetłumaczy albo poczeka na wersję polską, żeby zobaczyć już po prostu grę, grę w wersji polskiej. Dlaczego takie postanowienie? No bo jak widzicie, no z tłumaczeniem u mnie nie jest najlepiej. Często po prostu mieszam się, tłumaczę, dlaczego tłumaczę w ten, a nie inny sposób. Więc w tym momencie jedna część to trwa na przykład z godzinę. Jeżeli mi przytnie brodę, albo nie wiem, będzie drżał obraz, to przepraszam was, ale po prostu kręcę to swoją bajerancką komórką i wiecie, ręce mi od czasu do czasu drętwieją. Um, w każdym razie mogę wam już z pewnością zapowiedzieć, że w październiku możecie się spodziewać, tylko że tutaj jeszcze dostalamy, ustalamy pewne szczegóły, bo na razie mamy ustalony tylko plan ogólny, ale teraz ustalam, ustalać będziemy szczegóły. Możecie się w październiku spodziewać dużej ilości materiałów ode mnie i Drakeja. Tak, bo pojadę do niego. Właśnie w październiku są organizowane targi gier, targi gier na P G Arenie. Tak, dobrze mówię? Nie wiem, Drakej najwyżej poprawi mnie. <laughs> Więc są organizowane targi gier i chcemy dla Was zrobić materiały właśnie z targów gier. No i jak i również przy okazji no tutaj zrobić jakieś inne ciekawe materiały, tak jak to było w trakcie special eventa właśnie w lutym. O ile dobrze pamiętam, w lutym? Tak, w lutym. Więc ym, Możliwe, że też będzie jakiś specjal Q and A, tak jak to zrobił Drakej z Katsi, bo rzeczywiście fajnie to wyszło, widzom się podobało, więc stwierdziliśmy, że czemu nie spróbować tego w, z, z moim wykonaniem skromnym. <laughs> Więc zobaczymy. W każdym razie no, możecie się spodziewać, że będzie fajnie. Tym bardziej, że planujemy nie, że przyjadę tylko na dwa dni, tak jak to było wtedy, czyli tam dwudziesty któryś i dwudziesty któryś, tylko teraz przyjadę, zrobię taki długi weekend, po prostu wezmę parę, tam dwa dni wolne z pracy i przyjadę na czwartek, piątek, sobotę i niedzielę, czyli łohoho, cztery dni, długi weekend. <laughs> um, z kolei je, była jeszcze jedna seria, którą chciałem dla was zrobić, jednak tutaj no męczyłem się strasznie tutaj, żeby tutaj jakoś obejść to tak, żeby to dla was zrobić, ale niestety mi się nie udało. A mianowicie, jeżeli chcecie, możecie sobie poszukać. Może się pojawi ta seria w przyszłości, może nie, bo YouTube i tak gameplayów z tej serii nie ma, ponieważ jest to gra na komórki, ale niewiele osób wie o tym, że również jest wersja na komputer. Mianowicie serią, którą chciałem dla was zrobić, jest gra Cut the Rope. To jest taka gra logiczna, gdzie storyline wygląda w ten sposób, że dostajemy pewną, pewną przesyłkę, pakunek z poczty i jest na nim napisane Feed with Candies, czyli karm cukierkami. Okazuje się, że w środku znajduje się taka, ja to mówię, że to jest żaba, taka żabka, chociaż no nie jest to wyraźnie powiedziane przez twórców gry. To jest jakiś alien, który wygląda po prostu jak żabka, e, nazwany, uwaga, dla fanów Ragnaroka, wszyscy będą wiedzieli, o co chodzi. Żabka nazywa się Omnom. Omnom. Tak, Omnom, nom, nom. E, no i po prostu naszym zadaniem jest, e, no wiadomo, po u, różne, że tak powiem, urządzenia, różne, em, różne rzeczy tak poprzestawiać, czy tam też tak poucinać, żeby Omnom został nakarmiony cukierkiem. To jest, czyli to jest takie coś w stylu, no ułóż odpowiednią ścieżkę, żeby wyszedł wynik końcowy. O, może mi się uda w przyszłości nagrać tą grę, chociaż nie jestem pewien. Tu podejrzewam, że będę musiał po prostu poczekać, jak sobie kiedyś w końcu za może jakieś parę miesięcy, za parę lat kupię e, nowego laptopa. E, gra mi nie poszła z tego względu, że komputer nie chciał mi zainstalować Microsofta Net Framework cztery zero, przez co też nie jest się w stanie sama odpalić. No ale cóż, niestety tak to bywa ze starym sprzętem. W każdym razie, mimo wszystko będę jeszcze dla Was próbował jakieś inne serie wykombinować ciekawe. Myślę, że tutaj coś też dla Was wymyślę.
W każdym razie w dniu dzisiejszym pojawi się odcinek pilotażowy serii, którą chciałbym dla Was zrobić. I tutaj właśnie dla Was prośba. Oceniajcie to po prostu, czy chcecie, żebym to robił, czy nie chcecie, żebym to robił. No bo w końcu jaki jest sens, żebym ja grę robił dla siebie, a nie dla Was, skoro to jest wszystko robione dla Was. Więc oceniajcie. Wszystkim fanom Drakeja bardzo dziękuję za to, że ustosunkowali się do mojej prośby i rzeczywiście w trakcie mojej nieobecności w Lizbonie rzeczywiście tutaj dużo, dużo, dużo subskrypcji poleciało, ponieważ z tego, co nawet sprawdzam w chwili obecnej, tak przepraszam, że na Was nie patrzę, ale chcę tutaj dokładnie Was poinformować, jak to wygląda na stan dzisiejszy. Na stan nagrywania tutaj widzę, że Drakej na nowym kanale ma już dwieście sześćdziesięciu trzech widzów. A więc jest tutaj naprawdę bardzo duży postęp, szczególnie biorąc pod uwagę, że zanim wylatywałem do Lizbony, czyli trzydziestego pierwszego sierpnia, po pierwsze kanał jeszcze w ogóle wtedy nie działał, były tylko przesyłane filmy sta- ze starego konta, a wtedy też było jakieś sześć, może dziesięć subskrypcji, no najgo- najlepszym polocie dwadzieścia, no nie wiem, w każdym razie było ich mało, a tutaj wracam, patrzę, no i już kurde, ho, ho, ho. Dużo poleciało, dużo poleciało, więc bardzo Wam dziękuję za to, że wsparliście, że wspieracie Drakeja i subskrybujecie go na nowym kanale. Jednak też mimo wszystko prosiłbym Was, żeby było tych subskrypcji jeszcze więcej, jeszcze więcej, bo wiadomym jest, że apetyt wrośnie, ro, apetyt rośnie z, z miarą jedzenia, czy jakoś tak to się mówi. Więc tutaj podejrzewam, ba, jestem przekonany, że im więcej Was będzie, tym Drakej będzie jeszcze bardziej zmotywowany do działania, tym bardziej więcej ciekawych serii dla Was znajdzie, tym bardziej będzie wykupywał dla Was specjalnie jakieś ciekawe, nowe tytuły, żeby dla Was zrobić jakiś gameplay ciekawy. Więc subskrybujcie go cały czas. Ze swojej strony mogę powiedzieć, że no, na, na najbliższy czas będzie trochę ciężko u mnie z aktywnością, ale postaram się, żebyście zawsze mieli coś ciekawego do oglądania. Więc na chwilę obecną żegnam się z Wami. Dziękuję bardzo za uwagę, za poświęcony czas. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych materiałach. Do zobaczenia właśnie w serii, którą dla Was będę uploadował, znaczy się w odcinku pilotażowym. No i czekam na Wasze komentarze. Trzymajcie się ciepło, bo zimno jest już na dworze. Pa, pa. No i mój znowu brzydki komputer. <laughs>